Cześć, z tej strony Kuba. Jeżeli zdarzyło Ci się narzekać na bóle w okolicy łydki lub obecnie męczysz się z kontuzją, to zapraszam Cię do dzisiejszego odcinka, gdzie na warsztat weźmiemy urazy mięśni łydki. Ból łydki potrafi nas złapać podczas uprawiania przeróżnych sportów, zazwyczaj związanych z bieganiem lub skakaniem. Niekiedy jest on bardziej kujący i ostry, innym razem łagodny i rozlany, ale przede wszystkim męczący i utrudniający uprawianie sportu. Dlatego krok po kroku przejdziemy przez wszystkie etapy kontuzji łydki, a co za tym idzie, zrozumiemy, z czym się to wiąże i jak możemy to wyleczyć. Pamiętaj o subskrypcji naszego kanału, żeby być na bieżąco. Jesteśmy również aktywni na Instagramie i Facebooku oraz naszym blogu na fizjomate kropka p l, gdzie znajdziesz jeszcze więcej treści o zdrowiu. Żeby zrozumieć ten uraz, musimy prześledzić krótką anatomię okolicy łydki. Jak pewnie wiecie, znajduje ona się po tylnej stronie podudzia i jej główną objętość stanowi mięsień brzuchaty łydki oraz mięsień płaszczkowaty. Poza tym znajdziemy tam mały i zapomniany mięsień podeszwowy. Mięsień brzuchaty łydki leży najbardziej powierzchownie. Posiada dwie głowy, boczną i przyśrodkową. Przyczepia się nad kolanem i przechodzi w ścięgno Achillesa, które przyczepia się do kości piętowej. Pełni funkcję tylnej stabilizacji kolana, wspomaga zgięcie i rotację podudzia oraz zgina stopę podeszwowo. A co się z tym wiąże, umożliwia wspięcie na palce. Mięsień płaszczkowaty leży głębiej, przyczepia się pod kolanem i razem z mięśniem brzuchatym łydki przechodzi w ścięgno Achillesa. Odpowiada on głównie za zgięcie podeszwowe stopy i wspięcie na palce, szczególnie przy zgiętym kolanie. Ostatni z naszej trójki mięsień podeszwowy. Posiada mały, wąski brzusiec mięśniowy przyczepiający się nad kolanem i długie ścięgno, które zmiennie albo łączy się z Achillesem, albo posiada osobny przyczep na guzie piętowym. Mięsień ten wspomaga zgięcie kolana i jego stabilizację tylną. Po raz pierwszy naciągnięcie łydki zostało opisane w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku przez Powella w czasopiśmie The Lancet i nazwane przez niego nogą tenisisty ze względu na częste występowanie w tym sporcie. Jednak, jak już wiemy obecnie, nie jest to tak charakterystyczny uraz dla tenisistów jak na przykład łokieć tenisisty, a o wiele częściej z tego typu urazem możemy spotkać się u futbola, futbolistów amerykańskich, piłkarzy czy koszykarzy. Mimo to z taką popularną nazwą noga tenisisty dalej możemy się spotkać. Jego częstość występowania określa się na około jeden przecinek jeden do czterech i pół kontuzji na tysiąc godzin treningów. Pierwszy na tapet bierzemy mięsień brzuchaty łydki. Uszkadza się on zdecydowanie najczęściej, a do urazu dochodzi podczas nagłego wyprostu kolana i zgięcia podeszwowego stopy, czyli maksymalnego rozciągnięcia brzuchatego, kiedy mięsień ten musi pracować mocno ekscentrycznie i izometrycznie. W tym momencie czujemy ukucie i trzask. Częściej uszkadza się głowa przyśrodkowa w stosunku dwa do jednego z głową boczną.
Prawdopodobnie ze względu na większą jej aktywność podczas tego ruchu. Zazwyczaj będzie to również w miejscu przejścia brzuśca mięśniowego w ścięgno, ale uszkodzenie może też wystąpić wyżej. Uraz płaszczkowatego zazwyczaj związany jest z jego przeciążeniem i skumulowaniem zbyt dużych obciążeń związanych z mechanizmem zgięcia grzbietowego i zgiętego kolana, co najczęściej występuje podczas biegu pod górkę. I tu już zauważcie pierwszą różnicę. Mięsień brzuchaty łydki to intensywna praca i ostry uraz, a płaszczkowaty kumulacja obciążeń i uraz przeciążeniowy. Jeżeli chodzi o uszkodzenie mięśnia podeszwowego, to jest to niezwykle rzadkie. Według danych statystycznych jedynie jeden i cztery procent wszystkich urazów łydki. Jego izolowane uszkodzenie wiąże się z podobnym mechanizmem jak mięśnia brzuchatego, jednak o wiele częściej rozpoznaje się to podczas poważnych urazów kolana, jak na przykład zerwaniu więzadła krzyżowego przedniego. Do czynników ryzyka głównie zalicza się starszy wiek i wcześniejsze urazy. Z powodu braku konsensusu na temat leczenia, a przede wszystkim źle prowadzonej rehabilitacji, uraz ten lubi nawracać. W przypadku zawodowych sportowców wartość ta sięga od dziewiętnastu do aż trzydziestu jeden procent ponownych uszkodzeń. Częściej dotyka mężczyzn, ale też w niektórych badaniach widać, że wartość ta rozkłada się pięćdziesiąt pięćdziesiąt względem obu płci. Nie mamy jednoznacznych dowodów na zwiększenie ryzyka urazu w związku z dominującą nogą, wzrostem, wagą, temperaturą i wilgotnością powietrza czy opadami. Ograniczone dowody znajdujemy, jeżeli chodzi o inne urazy kończyny dolnej w stosunku do urazów mięśni łydki, jednak pojawiają się prace, które mówią o wpływie biomechaniki biegu na naciągnięcia mięśni łydki. Jeżeli uszkodzicie brzuchaty łydki na przykład podczas sprintu, możecie usłyszeć trzask i doświadczyć silnego bólu zazwyczaj w przejściu brzuśca mięśniowego w ścięgno lub wyżej, bliżej kolana. Bolesne okaże się wspięcie na palce i zgięcie podeszwowe stopy. Miejsce to będzie tkliwe, a w zależności od rozległości urazu może pojawić się krwiak i ubytek podskórny. W przypadku uszkodzenia płaszczkowatego ból i napięcie mięśniowe będzie narastać wraz z kolejnymi treningami czy minutami aktywności. Bolesność będzie umiejscowana głębiej i może pojawić się obrzęk. Wspięcie na palce będzie sprawiało kłopoty, szczególnie przy zgiętych kolanach, kiedy mięsień ten przejmuje funkcję. Oczywiście statystycznie jest to najczęstszy sposób urazu, ale może też się zdarzyć, że uszkodzicie brzuchaty łydki poprzez przeciążenie czy oba mięśnie naraz. Statystycznie zdarza się to w siedemnastu procentach wszystkich urazów łydki, więc wcale nie tak rzadko. W celu dokładnej diagnostyki udajcie się do specjalisty, który przy okazji może wykonać badania obrazowe. Złotym standardem będzie rezonans magnetyczny. Jego cena i dostępność w Polsce sprawia, że w tym wypadku jego użycie to raczej wyjątek. O wiele łatwiejsze i szybsze będzie badanie U S G, które wykazuje bardzo podobne wyniki.
Dokładna diagnostyka jest kluczowa przy układaniu rehabilitacji. Jednak, jak sprawdzono, istnieje słaba wartość predykcyjna wcześniej wykonanego U S G czy M R I i dowiedzenia się, jak szybko nastąpi powrót do gry. Po prostu na powrót i zagojenie tkanek wpływa tak wiele czynników, że ciężko jest to przewidzieć na samym początku. Diagnostyka z pomocą specjalisty pozwala wykluczyć inne schorzenia. To, że nas boli łydka, wcale nie oznacza, że naciągnęliśmy jej mięśnie. Objawy mogą pokrywać się z pękniętą torbielą Bakera, złamaniem przeciążeniowym, zakrzepicą żył głębokich, zespołem ucisku tętnicy podkolanowej, shin splint czy objawami korzeniowymi. Poza tym ból może być związany z domsami, czyli popularnymi zakwasami, czy urazem innych mięśni podudzia, w skrajnym przypadku zerwaniem Achillesa. Zależnie od objawów klinicznych i badania obrazowego uraz możemy podzielić na cztery stopnie. Stopień zero to brak uszkodzenia włókien mięśniowych. Wystąpi lekka tkliwość, ale bez większych problemów funkcjonalnych. Czas powrotu zajmie od kilku dni do dwóch tygodni. Stopień pierwszy wiąże się z uszkodzeniem włókien mięśniowych do dziesięciu procent. Wystąpi łagodny ból, tkliwość czy lekki obrzęk. Ruch będzie minimalnie ograniczony. Czas powrotu to średnio od jednego do czterech tygodni. Stopień drugi to uszkodzenie w zakresie od dziesięciu do pięćdziesięciu procent włókien mięśniowych. Wyraźny ból, tkliwość i obrzęk, który zdecydowanie wpłynie na komfort ruchu i funkcję. Powrót potrwa trochę dłużej, bo od dwóch do pięciu tygodni. Stopień trzeci. Tu niestety mówimy o największym uszkodzeniu, powyżej pięćdziesięciu procent czy nawet zupełnym zerwaniu. Ból będzie bardzo silny, a funkcja mocno zaburzona. Może być widoczny ubytek pod skórą. W końcu mówimy o naprawdę poważnym uszkodzeniu. Powrót zależnie od wielu czynników, w tym leczenia operacyjnego, może potrwać od kilku tygodni do nawet sześciu miesięcy, jeżeli poddamy się operacji. Ale pamiętajcie, stopnie uszkodzenia to tylko ogólna predykcja czasu powrotu do gry, a rzeczywistość może wyglądać zupełnie inaczej. Jeden sportowiec z uszkodzeniem drugiego stopnia może wrócić do gry szybciej niż sportowiec z uszkodzeniem pierwszego stopnia. To naprawdę zależy od wielu czynników i nie jest tylko napisane na kartce. Czujecie, że boli Was łydka. Wczoraj zakuła albo przeciążyliście ją sobie na ostatnich treningach. Po pierwsze, na podstawie tego wszystkiego, co wcześniej powiedziałem, przeanalizujcie, czy pokrywa się to z Waszym stanem. Jeżeli ten ból jest niepokojący, zbyt ostry i obawiacie się, do czego mogło dojść, to bez wahania udajcie się do lekarza czy nawet na S O R. W przypadku naciągnięcia łydki prawie zawsze wybiera się leczenie zachowawcze. Operacje są niezwykle rzadkie i można je jedynie rozważać przy ciężkich uszkodzeniach trzeciego stopnia. Jak powinna wyglądać rehabilitacja i co robić zaraz po urazie? Dla ułatwienia podzielmy sobie leczenie na trzy części.
Pierwsza z nich to faza ostra, czyli ta bezpośrednio po urazie. W czasie jej trwania powinniście dążyć do złagodzenia bólu i zmniejszenia obrzęku. W tym celu możecie posłużyć się protokołem Peace and Love, czyli przez pierwsze dwadzieścia cztery do siedemdziesięciu dwóch godziny postaraj się chronić nogę i nie pogorszyć jej stanu. Skompresuj łydkę za pomocą bandaża elastycznego, a w czasie leżenia ułóż ją powyżej serca. Zwiększy to odpływ krwi z nogi i ograniczy narastanie obrzęku. Nie używaj leków przeciwzapalnych i nie przesadzaj z lodem, a w miarę możliwości i tego, na ile pozwala Ci ból, zacznij ją obciążać. Po tych dwóch, trzech pierwszych dniach pora zrobić krok naprzód i przejść do fazy drugiej, związanej z progresywnym obciążaniem. Musicie odzyskać utracony zakres ruchu i wzmocnić mięsień. Wprowadźcie lekkie, bezbolesne rozciąganie i ćwiczenia siłowe, progresywnie zwiększając obciążenia łydki w różnych ustawieniach kolana i stopy. Dodatkowo korzystna okaże się aktywność aerobowa, której wykonywanie nie będzie powodowało bólu, czyli w tym wypadku może być to rekreacja w wodzie czy rower na niskich obciążeniach. Terapią wspomagającą może być masaż i terapia manualna u fizjoterapeuty. W zależności od wielkości urazu takie działania mogą potrwać od kilku dni do kilku tygodni. W tym czasie chcemy uzyskać zupełne zniknięcie bólu oraz przywrócenie zakresu ruchomości. Poza tym noga kontuzjowana powinna wykazywać minimum dziewięćdziesiąt procent siły nogi zdrowej. Jeżeli nie wiecie, jak ułożyć taki plan powrotu do zdrowia, wpadajcie do nas, chętnie pomożemy. Ostatni etap to faza powrotu do sportu. Naszym celem będzie wprowadzić ćwiczenia specyficzne dla danej dyscypliny sportowej, zwiększyć obciążenia i zmaksymalizować bezpieczeństwo powrotu do gry. W razie pytań lub pomocy w rehabilitacji jesteśmy do Waszej dyspozycji. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnych treści. Życzę zdrówka i do zobaczenia.